Nie możesz, ej! Przestań! Nie rób tak!
Nie robię, nie, robię.
Nie rób tak, proszę cię, nie rób tak.
Ale nie robię, nie robię, nie robię.
Mówiłem, żeby się uspokoiła. Ona nie miała siły, kurwa, otworzyć oczu, a on do Pedra, daj mu łyka, bo się najebie.
Nie dam ci na twojego dobra!
Nie, Nie, bo jak ja jestem najebana, to jestem przyjazna, dawaj.
Bo tak się zachowujesz.
Ja mam tak, że w ogóle jak mi odjebie właśnie, to się zdarza raz na bardzo rzadko, to, to wtedy no nikt mi nie przegada. Możecie do mnie strzelać wszyscy, kurwa, ja i do mnie i tak nie dotrze, bo mi jak się coś upierdoli wtedy, to jest koniec. No i tak mi się upierdoliło tej nocy.
Ogarnij się, błagam, kocham cię, dlatego się ogarnij.
Ale ja jestem ogarnięta, kurwa!
Tylko twoim zdaniem. Ja mówię, hello, jakby już jesteś tak napierdolona, że chyba gorzej nie będzie. No i Pedro, kurwa, z tą opiekunką, musiał się nią opiekować.
Każdy się bawi, fajny party bus jest, wszyscy się bawimy, a ja się opiekuję Milenką. Bo bardzo się lubimy, no to wiadomo, że się tym zaopiekuję, ona wypiła za dużo, uspokaja ją, ona się drze, wstaje co chwilę, drze się, tam, uspokój się, uspokój się.
Nie, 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 właśnie nie.
Milenka, spokojnie, no, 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 no. No i znowu ble, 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 ble. I tak to wygląda właśnie u Milenki, ale zaopiekowałem się nią. I na tym polega ekipa. Jak ktoś ma jakiś zgon albo gorszy moment, trzeba się zaopiekować, wysłuchać i nawet stracić swoją imprezę, bo to jest tego warte.
Warsaw Shore. Dogłębna dezynfekcja. Premiera nowego sezonu piętnastego listopada w M T V.
Ja tam się nie znam na tych YouTubach. Wciśnijcie to subskrybuj i tam dzwonek i no. <laughs> Będziecie na bieżąco. <laughs>